Proszę Państwa, chciałem Państwu opowiedzieć w miarę przystępnie, jak mi się wydaje, na temat dramatów i karier raków w wodach śródlądowych Polski. Rak szlachetny, zwany w przeszłości również rakiem rzecznym ze względu na preferencje siedliskowe, jest tym gatunkiem, który ma miano wskaźnika czystości wód, a jednocześnie jest gatunkiem według mnie skrajnie zagrożonym. Skrajnie zagrożonym. Jest to jeden z dwóch gatunków naszych rodzimych. Poza tym gatunkiem mamy raka błotnego, zwanego również ze względu na preferencje siedliskowe rakiem stawowym. Z punktu widzenia europejskiego, zwłaszcza zoologów zachodnioeuropejskich, nie był on uznawany jako rak europejski. Jest to rak pochodzący z basenu Pontkaspijskiego i właściwie na zasadzie naturalnej wędrówki przywędrował do Europy Środkowej. Możemy go w pełni uznać za gatunek europejski. Natomiast ranga dotycząca ochrony i statutu gatunku zdecydowanie przypada rakowi szlachetnemu. Jest on po pierwsze ujęty w dyrektywie siedliskowej w załączniku piątym Unii Europejskiej. To otworzyło jemu furtkę do opracowania zasad monitoringu tego gatunku i on jest szczęśliwie od dwa tysiące trzynastego roku realizowany w Polsce. Poza tym jest ujęty w konwencji berneńskiej. Niestety jest gatunkiem, który jest objęty tylko częściową ochroną gatunkową zgodnie z naszym krajowym ustawodawstwem. W ujęciu historycznym był to gatunek, który praktycznie rzecz biorąc występował w obrębie każdego rejonu fizjogeograficznego Polski. Badania, które pro-, były prowadzone w latach pięćdziesiątych, ale w systemie ankietowym przez panią doktor Leńkową, wskazywały przynajmniej kilkadziesiąt stanowisk raka szlachetnego w poszczególnych regionach, może z wyjątkiem Niziny Mazowieckiej. Natomiast z początkiem dwudziestego pierwszego wieku wraz z Instytutem Rybactwa Śródlądowego przystąpiliśmy do prac inwentaryzacyjnych dotyczących stanu raka szlachetnego i wykazaliśmy dramatyczny brak stanowisk raka szlachetnego w wielu regionach fizjograficznych.
Warto podkreślić, że rak szlachetny był istotnym elementem połowów z dziedziny rybołówstwa śródlądowego gatunków dziko występujących i właściwie chyba wiódł absolutny prym. Pozwoliłem sobie zestawić dane dotyczące odłowów w tonach raka szlachetnego w okresie międzywojennym i w okresie powojennym. Właściwie to jest takie bardzo figlarne z mojej strony, bo trudno jest porównywać okres międzywojenny odłowów jakiegokolwiek gatunku z pozyskiwaniem tego gatunku w okresie powojennym. Mamy do czynienia zupełnie z innymi jakościowymi, jakościowo terenami, a wszystko za sprawą e, konferencji jałtańskiej. E, w każdym razie do dwa tysiące trzeciego roku, a w roku dwa tysiące czwartym gatunek został wpisany na listę gatunków częściowo chronionych, pozyskiwano raka szlachetnego, z tym, że dwa tysiące trzeci rok to było dosłownie kilkaset kilogramów. To również świadczy, proszę Państwa, o dramatycznym stanie populacji. Dwóch bohaterów przedstawiłem, raka szlachetnego i raka błotnego, czyli raki nasze rodzime. Ale w wodach śródlądowych Polski występują jeszcze cztery gatunki. Pojawienie się tych gatunków musiało być czymś sprowokowane. E, przypuszczalnie sprawcą była dżuma racza, choroba, która do połowy dziewiętnastego wieku nie występowała na kontynencie amerykańskim. Jest chorobą zawleczoną z wód śródlądowych Ameryki Północnej, prawdopodobnie w wodach balastowych. I ścieżka inwazji tego grzyba rozpoczęła się od Półwyspu Apenińskiego. Jeszcze nie Włoch, bo to były księstewka, prawda? Garibaldi za momencik zjednoczył Włochy. W każdym razie od tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku, głównie za sprawą szlaków komunikacyjnych, wodnych szlaków komunikacyjnych, grzyb miał bardzo ułatwioną drogę przewędrowywania aż do Europy Środkowej. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku dotarł do wód śródlądowych. Co tkwiło takiego dramatycznego w pojawieniu się nowej, nieznanej choroby dla skorupiaków dziesięcionogich słodkowodnych? Grzyb ten miał działanie totalne. To była swoista pandemia dla raków europejskich. Wtedy prawdopodobnie mieliśmy do czynienia z tak zwanym szczepem A. Tak jak doskonale sami przeżywaliśmy, nie tylko wirusy, ale również grzyby modyfikują się. Żaden organizm nie strzela sobie w stopę, prawda, bo dokonałby samozagłady. Są pewne wyjątki.
Ale teraz musiałbym wejść w pewne polityczne niuanse. W każdym razie grzyb modyfikuje się. On jest cały czas w wodach śródlądowych Europy, ale stają się formy mniej zjadliwe. Są od A do D. Ta D jest najmniej zjadliwa, A jest najbardziej zjadliwa. On cały czas występuje, cały czas występują te formy i cały czas dokonują spustoszenia w obrębie raków rodzimych europejskich. Pierwszym rakiem, który pojawił się w wodach europejskich, był rak pręgowaty, który aż do połowy dwudziestego wieku był po prostu nazywany rakiem amerykańskim, bo był jedynym gatunkiem raka pochodzącym z tamtego kontynentu. Rak ten został sprowadzony przez przypuszczalnie tę samą osobę, która sprowadziła takie gatunki, o których wspominał właśnie pan profesor Zakęś, czyli pstrąga tęczowego, e, sumika karłowatego, czyli człowiek, który właściwie przyczynił się do sprowadzenia bardzo groźnych gatunków inwazyjnych o charakterze wybitnie ekspansyjnym. Max von den Bort sprowadził raptem sto osobników, wprowadzając je do gospodarstwa stawowego w okolicach obecnego Barnówka w grudniu. Żaden hodowca raków, mający jakiekolwiek doświadczenie w tej swojej dziedzinie, nie dokonałby zaraczenia w grudniu, bo to się nie może udać. Ale przyroda rządzi się swoimi prawami, jak to się mówi, zwierzęta książek nie czytają. Ta introdukcja udała się i to z sukcesem ogromnym, bo praktycznie rzecz biorąc w sześćdziesiąt lat od tej introdukcji przynajmniej połowa wód śródlądowych Polski była już opanowana przez ten gatunek. Kolejnym gatunkiem, który został sprowadzony do wód europejskich, był rak sygnałowy, zwany również kalifornijskim. Rak ten został sprowadzony przez hodowców szwedzkich i to przez Państwowy Instytut, przez ośrodek w Simontorp. Sprowadzenie tego gatunku miało znaczenie czysto komercyjne. Szwedzi mają takie swoje tradycyjne święto raka. Ono przypada na sierpień i każdy rodowity Szwed nie byłby sobą, gdyby prawie że od pacholęctwa aż po osobę w wieku mocno dojrzałym nie skonsumowałby kilku tuzinów raków. Kiedy ubywa czegoś na kształt naszego karpia wigilijnego, to wtedy musimy znaleźć ten substytut. Rak sygnałowy nadawał się idealnie, bo jeśli chodzi o cechy morfologiczne, jest niesłychanie podobny do raka szlachetnego, a z punktu widzenia użytkowego po pierwsze ma zdecydowanie lepszą wartość dysekcyjną, a jednocześnie Proces produkcji do osiągnięcia raka towarowego jest dwukrotnie krótszy. Rak sygnałowy dosyć szybko zaczął być rozprowadzany do różnych ośrodków hodowlanych w Europie. Przede wszystkim ośrodki szwedzkie i inne ośrodki w Skandynawii były nim zainteresowane, podobnie na Wyspach Brytyjskich, podobnie w Europie Zachodniej, gdzie praktycznie rzecz biorąc rak szlachetny był już w całkowitym zaniku. Polska dosyć długo opierała się, jeśli chodzi o wprowadzenie tego gatunku do naszych wód. Były pewne doświadczenia prowadzone nad tym gatunkiem w ośrodku Instytutu Rybactwa Śródlądowego w Dgale, ale w warunkach wybitnie kontrolowanych. To dwa gatunki amerykańskie, które w wieku dwudziestym pojawiły się, czy pod koniec dziewiętnastego. Mamy następne dwa, proszę Państwa, i to jest, to są gatunki, które właściwie w ciągu ostatniej dekady pojawiły się. Jednym z nich jest rak luizjański. I tutaj pozwolę sobie na screen, niestety nie czasopisma z Impact Factorem, ale czasopisma, które jest o tyle ważne, że sprawcą artykułu, który pojawił się w tym czasopiśmie, jest pan profesor Tomasz Niemiec, który wtedy był moim magistrantem. Tomek pojawił się u mnie w, w pokoju i przyniósł dwa dziwacznie wyglądające raki, które po prostu kupił w sklepie akwarystycznym. Ja o nie miałem, bo jeśli chodzi o urodę, jest to naprawdę piękny rak. Rak, który występuje właściwie w układzie globalnym i za momencik o tym wspomnę. I wtedy powiedziałem Tomkowi: Tomku, musimy coś z tym zrobić. Tym bardziej, że tak jak rozmawiałem z panem profesorem z Poznania, Polskie Towarzystwo Rybackie w Poznaniu akurat rozpoczęło w roku bodajże którym, dziewięćdziesiątym dziewiątym serię artykułów dotyczących raków, więc my z Tomkiem świetnie się w to wpasowaliśmy. Zakładaliśmy już wtedy, że to może być rak, który pojawi się w wodach śródlądowych Polski i niestety nie pomyliliśmy się. Rak ten ma właściwie występowanie o charakterze globalnym. Rak, który jest hodowany przede wszystkim na, w tak zwanych polikulturach, uprawy ryżu. To są doskonałe miejsca do hodowli tego gatunku. Rak, który pochodzi z południowych stanów Ameryki Północnej, w związku z tym Chiny, Brazylia, Hiszpania To są te kraje, w których ten rak miał znaczenie gospodarcze, a poza tym ze względu na urodę, o której Państwu wspomniałem, zrobił również karierę w akwarystyce. Liczne odmiany barwne cieszyły po prostu oko zwykłych akwarystów. W pewnym momencie oczywiście władze Komisji Europejskiej oprzytomniały i również jeśli chodzi o nasze władze, rak ten i obrót tym rakiem, hodowla stały się zakazane. Niestety rak ten trafił do wód również środkowoeuropejskich, a wszystko za sprawą po prostu niechcianych, zakazanych zwierząt, których hodować nie można. Nie były poddawane przez swoich byłych opiekunów utylizacji, tylko zostały wypuszczone. W ten sposób w Polsce mamy, proszę Państwa, przynajmniej dwa znane nam stanowiska. Jedno z tych stanowisk jest w Krakowie, dwa stanowiska są stanowiskami warszawskimi. To są te, o których my wiemy. To jest też w powiązaniu, proszę Państwa, z tym, o czym mówił jeden z moich przedmówców. To są zmiany klimatyczne również. Gdybyśmy mieli kilka solidnych zim, prawdopodobnie ten rak nie miałby szansy na przetrwanie. Kolejny gatunek raka, rak marmurkowy, Procambarus fallax forma virginalis. W dwa tysiące piątym roku trafiłem na tego raka w sklepie akwarystycznym, kupiłem go i byłem po prostu zaszokowany, bo stwierdziłem, że prawdopodobnie zostałem oszukany w sklepie, bo sprzedano mi same samice. Okazało się, że nie, że wszystko jest w porządku. Po prostu gatunek jest absolutnie sfeminizowany. Rozmnaża się partogenetycznie. E, gatunek ten zaczął pojawiać się w wodach europejskich. Wystarczy wypuszczenie jednego osobnika i następuje absolutny kataklizm. E, I myślę, że mówiąc takim językiem popularnym, niech się schowają wszystkie raki pręgowate, niech się schowa rak sygnałowy, niech się schowa rak luizjański. To będzie największy problem, rak marmurkowy. E, jaka jest aktualna sytuacja raka szlachetnego? Tak jak pan dyrektor wspominał o monitoringu wilka szarego, tak samo prowadzony jest monitoring raka szlachetnego i wielu innych gatunków naturowych. Prowadzimy monitoring w tej chwili na czterdziestu pięciu stanowiskach raka szlachetnego. Część z nich jest już nieaktualna, czyli od dwa tysiące trzynastego roku utraciliśmy już kilka stanowisk, które są które były wprowadzone na listę stanowisk monitorowanych. W monitoringu dokonuje się pewnej oceny, troszeczkę takiej jak oceniamy naszych studentów, z tym, że w ocenie tej mamy do czynienia z dwoma parametrami. Jednym parametrem jest populacja, a drugim parametrem jest siedlisko. Jest jakaś zakresowość cech, które oceniamy. Ta, o której wspominał pan dyrektor przy okazji, przy okazji regionu alpejskiego, prawda, jeśli chodzi o wilka szarego, jest właściwa, prawda. Chciałbym, żeby taka sytuacja również dotyczyła raka szlachetnego, niestety tak nie jest. I tutaj kilka wskaźników, które dotyczą parametru siedlisko, to jest raptem pięć parametrów, w tym gatunki obce inwazyjne, które są również brane pod uwagę jako potencjalne gatunki współtowarzyszące w obrębie siedliska zajmowanego przez raka szlachetnego. Wyniki krajowego monitoringu prowadzonego przez Główny Inspektorat Ochrony Środowiska, a którego jestem koordynatorem krajowym, są następujące. W, w obrębie regionu alpejskiego stan, proszę Państwa, jest, jest zły. W obrębie stan siedliska, proszę Państwa, podobnie, jeśli chodzi, no po prostu ocena F V jest po prostu sporadyczna. Perspektywy zachowania to już jest ocena ekspercka, to już nie chcę Państwa zanudzać oceną ekspercką, natomiast stan w obrębie regionu alpejskiego to dotyczy wypiętrzenia Karpat, prawda, bo to jest ostatnie nasze zlodowacenie i tak zwanego kontynentalnego, czyli od obszaru Pogórza aż po wybrzeże Bałtyku. Sytuacja jest naprawdę, naprawdę, naprawdę dramatyczna. Jak wobec tego możemy chronić rodzime gatunki raków? Monitoring jest dobrym narzędziem, jest dobrym narzędziem, co prawda, co prawda musi być on rzetelnie prowadzony i dobrze by było, żeby był przez dobrze wyszkolone zespoły. Akwakultura zachowawcza, to o czym wspominał pan profesor Zakoń w przypadku ichtiofauny, świetnie się sprawdza też jeśli chodzi o astakofaunę i takie prace należy prowadzić i rozwijać je w kolejnych ośrodkach. I oczywiście prowadzenie działań związanych z czynną ochroną, wprowadzaniem do środowiska naturalnego. Na S G G W dysponujemy dwoma wylęgarniami w obiegu recyrkulacyjnym. One produkują zarówno raka szlachetnego, jak i raka błotnego. Część raka błotnego trafia do lasów państwowych, bo lasy państwowe prowadzą słuszną politykę małej retencji.
Natomiast, natomiast rak szlachetny, z racji tego, że jest gatunkiem reofilnym, trafia do wód otwartych. I znowu podróż sentymentalna. Tylko muszę uruchomić kursorek. Pan profesor Tomasz Niemiec, prawda? Jako wolontariusz też pod, przed zdobyciem pierwszego swojego tytułu naukowego. E, proszę Państwa, każde zaraczenie oczywiście kończyło się odpowiednim protokołem. E, mój nieżyjący kolega e, z mojej dawnej katedry, pan profesor Jan Niemiec. E, doszedłem do wniosku, że nie sposób e, dzisiaj, e, przepraszam, ja, ja, Jan Szyszko, przepraszam, my, myślałem jeszcze o Tomku, myślałem o Tomku. E, Jan Szyszko, Jan Szyszko. E, to zmęczenie materiału, przepraszam najmocniej. Jan Szyszko. Ja, profesor Szyszko był moim guru. Nie zawładnął mną, jeśli chodzi o entomologię, bo ja śluby złożyłem rakom, natomiast wiele mi pomógł. Wiele mi pomógł. Również otworzył przede mną Tuczno i wody Pojezierza Wałeckiego. Jeździliśmy wspólnie, poświęcał swój czas i wskazał mi jedno z jezior, które według jego e, doświadczenia doskonałego przyrodnika...
Ja przepraszam, panie doktorze, przepraszam, prosimy do brzegu, tak? Jakby mógł pan.
Słucham?
Czas, tak?
Tak, tak, tak. Kończę już.
Prosimy, żeby pan.
To zaraczenie, proszę Państwa, było zaraczeniem z ogromnym sukcesem. Do tej pory mamy stabilną populację. To był rok dwutysięczny. Odłowy kontrolne to jest jakby owoc naszej pracy. Kilkanaście stanowisk to stanowiska, które udało nam się od, odłowić, yy, które nam udało się odtworzyć. Yy, czy istnieją możliwości przeciwdziałania ekspansji yy, gatunków yy, północnoamerykańskich? Trudno powiedzieć, proszę Państwa. W roku osiemdziesiątym siódmym doktor Kosakowski, który był takim pierwszym astakologiem krajowym, uważał, że wszędzie tam, gdzie jest możliwość, powinniśmy stawiać na gatunki rodzime. Był oporny, jeśli chodzi o obce gatunki raków. Przeciwdziałanie. Czy akty prawne dają nam jakąś szansę? Jest to w końcu martwa litera prawa.
Ale mogą nam coś ułatwić. Czy aktywne zwalczanie takich zwierząt jak bezkręgowce, które występują masowo, mają charakter ekspansywny i występują w zlewniach, może to być bardzo trudne. Czy edukacja? Myślę, że przede wszystkim edukacja i to uświadamianie nie tylko młodzieży, ale przede wszystkim użytkowników wód. Była mowa dzisiaj o Polskim Związku Wędkarskim. Niestety, ale Polski Związek Wędkarski uczynił wiele złego, jeśli chodzi o prowadzenie swoich wód otwartych, jeśli chodzi o ich ochronę. Czy można nie podejmować jakichkolwiek działań? Teoretycznie jest to możliwe, bo gatunki inwazyjne bardzo często w nowych warunkach wybuchają na ponadnormatywny poziom, jeśli chodzi o ich zagęszczenie, o ich liczebność i o charakter ekspansywny. Tak jest w niektórych miejscach, jeśli chodzi o Pojezierze Mazurskie. Raki powoli zaczynają ustępować, raki pręgowate. Im więcej wiem, tym mniej wiem. I powiem Państwu szczerze, nie wiem, jakich narzędzi możemy stosować, aby zwalczyć inwazyjne gatunki raków. Dziękuję bardzo i przepraszam za przedłużony czas.